Ty kurwo!
Co jest? A, ja przejechałem między wami, no nie?
Ty kurwo jebana!
Między wami przejechałem idealnie.
Ty kurwo pierdolona!
Co się stało? Bo to wyglądało tak, że zajebałem w dupę NPC-a, a Zdzichu nie wykorzystał jak rampę.
Mhm. <laughs> No to nie. To ty walnąłeś NPC-a, który skręcił w lewo i dobrze zablokował mi drogę.
No nie. O bo... dobra.
Chyba kolejny, co ma speeda na start w pizdę. No, dzięki!
Wow! Ale nim lagło! Chyba że to specjalnie było i lagło jednocześnie. Wczoraj tak długo grałem. Kurwa, no i tego przejście.
Ale cię wyjebało, co to było? Mignąłeś mi na ekranie. Co jest? O, mnie wykurwiło.